Back when I feel like, when I feel like, when I feel like, back when I feel like, I'm gonna get back when I feel like.
Witam wszystkich, Michał Słomski z tej strony. Bardziej możecie znać mnie jako Słomka, bo działam trochę w mediach na YouTubie, na Instagramie. No i od kilku lat gdzieś tam w tym świecie rolniczym się obracam. Dzisiaj taka nietypowa akcja. Firma AgroSharing przyjechała do mnie z pomocą. Mam wynajęty zestaw John Deere sześć R dwieście pięćdziesiąt i mulcher T M C Cancela. Dwuipółmetrowa maszyna, możliwość pracy wgłębnej. No i dzisiaj niszczymy plantację po świerku, przerośniętym świerku. Jak widać drzewa po pięć metrów, no i zostaje puste pole, prawie puste pole, tak, bo tutaj będziemy jechali na dwa razy. Raz jedziemy część e, jakby nad powierzchnią gleby i później będziemy jechali jeszcze raz wgłębnie, żeby zniszczyć korzenie i rozdrobnić jeszcze bardziej to, co zostało na wierzchu ziemi. Tak, z usług AgroSharingu miałem okazję korzystać już wcześniej, no a teraz jakby trafiła się jakby reklama, wpadła mi w oko na Facebooku. No i mówię, sprzęt, który się przyda, odezwałem się, dogadaliśmy formalności, działamy. Tak jak widać tutaj w tle, plantacja świerka prawie dziesięcioletnia, drzewa wyrośnięte, tej biomasy jest naprawdę sporo, właściwie pełna obsada tutaj tego świerka. Nie wiem, jak to policzyć w tonach, ale jest tego bardzo dużo. Mulcher robi naprawdę dobrą robotę. Zobaczcie, no zostały tutaj wióry, to przejedziemy jeszcze raz mulcherem wgłębnym i zostanie pył i będziemy tutaj pola szykowali pod zasiewy, pod rekultywację, pod uprawę czy pod kolejne nasadzenia. Jeśli jesteście zainteresowani chociażby takim tutaj zestawem do mulczowania bądź innymi z usługi, z oferty szerokiej AgroSharing, serdecznie polecam Słomek.
I'm gonna get back when I feel like.